Jak w ciekawy sposób poznać historię miasta? Czy można uczyć się bawiąc, do tego bawiąc telefonem? Okazuje się, że tak. Nowe technologie, zabytki i historia idą w parze, jak się umiejętnie je połączy. Zrobiła to bogatyńska młodzież wraz z pracownikami biblioteki oraz z pomocą fachowców z Good Games. Wyszło bardzo dobrze. Premiera pierwszej mobilnej bogatyńskiej gry interaktywnej miała miejsce na początku czerwca.
Gra jest mm, fabularyzowaną historią Bogatyni, czyli ma w sobie fabułę, wyzwanie bohatera, to z jednej strony, z drugiej strony używa nowych technologii, czyli telefonu komórkowego jako takiego miejsca, gdzie się ta historia toczy. Gra jest podobna do Pokémon Go, czyli w mechanice swojej podążamy za kolejnymi punktami, posługując się kompasem, G P S-em. Natomiast w tej warstwie fabularnej odpowiadamy na pytania związane z taką historią detektywistyczną, gdzie szukamy plecaka, który nam ktoś ukradł na samym początku historii. Gra dzieje się w aplikacji Action Track. Co to znaczy? To znaczy, że została zaprojektowana z użyciem, z użyciem kreatora wraz z młodzieżą tutejszą w ramach warsztatów i potem ona zostaje opublikowana, dostępna za pomocą kodu Q R dla każdego bezpłatnie.
Żeby zagrać w grę, trzeba mieć telefon komórkowy, następnie pobrać aplikację i zeskanować kod, a później ruszyć w trasę. Trasę przyjemną i niezbyt długą, którą przygotowała głównie bogatyńska młodzież z pomocą biblioteki.
Po pierwsze, Biblioteka Bogatyńska zgromadziła młodzież z trzech szkół i w ramach wspólnych warsztatów, na których, które prowadziliśmy z młodzieżą, przygotowywaliśmy pomysły do tej gry, fragmenty, fragmenty, prototypy. Również, tak jak tu zostało powiedziane, taka inspiracja graficzna Gingera jest pomysłem młodzieży. Natomiast my, jako Good Games, po tych warsztatach to wszystko razem, że tak powiem, skleiliśmy, dopasowaliśmy, uzupełniliśmy o kwestie regulaminowe, o kwestie poprawności językowej, kwestie tego, żeby to działało. I również jeśli chodzi o tą część biblioteczną, tutaj bardzo ścisła współpraca też z paniami pod kątem no, samej historii, warstwy takiej merytorycznej, no bo nie znamy Bogatyni tak dobrze, jak znają ją panie. My dostarczamy narzędzie, którym jest właśnie aplikacja Action Track. Do niej wchodzi się z poziomu przeglądarki. To jest kreator internetowy. Więc korzystając z takiego kreatora, młodzież z nami przygotowuje całość. My tą trasę też dopasowujemy. Tam ustawiamy punkty na mapie. Tam też w, w aplikacji każdy z ekranów, który dzisiejsi gracze mogli zobaczyć, przygotowujemy. Następnie ta gra się właśnie po aktywowaniu pojawia na w formie kodu Q R telefona gracza.
Sama gra to dla mieszkańców Bogatyni sporo niespodzianek i test z wiedzy o gminie. Wszystko raczej z humorem i w ramach rekreacyjnej niedzieli.
Nie żal ci latarki ani batonów, najbardziej boli strata notatek o willi, no i oczywiście książki z biblioteki.
Polscy nobliści to biblioteka.
Patrzysz na stojący obok budynek i rozumiesz już, dlaczego mężczyzna sprawdzał kolejowy rozkład jazdy. Jak się nazywa muzeum mieszczące się w tym budynku? Oczywiście dworzec historyczny.
Czekaj, gdzie mamy iść? Chyba tam. Chodźmy.
Przed rzeką czy za rzeką?
Nie, tu myślę, bo tak.
Tu? Tu?
Zegarmistrz.
Dobra, to idziemy do rzeki.
Stworzyłyśmy sobie grupę trzy plus cztery, a więc trójka plus czwórka razem. Miałyśmy nadzieję, że się uda i się udało. No, jedno pytanie nam sprawiło trudności, ale to już na samym końcu, więc chyba zmęczenie. Trasa piękna, myślę, że wykorzystana powinna być wielokrotnie. Już mamy plany do takiej edukacji regionalnej dla dzieci, żeby na zajęciach z nimi tę trasę przejść. No, jakoś nas nie zaskoczyły bardzo te pytania, ale dla młodzieży i dla dzieci myślę, że jak najbardziej dla poznania własnego miasta super sprawa. A zwłaszcza na powietrzu, gdzieś tam w plenerze, więc zupełnie inna rzecz niż zazwyczaj.
Rozpoznałeś bogatyńskiego przedsiębiorcę
O której odjeżdża pociąg do Cito?
Na początku
A żebym ja to widziała. Nasze dzieci też brały udział w realizacji tego, tego pomysłu. Julka Gaweł, nasza uczennica, jest głównym grafikiem tej gry, więc cieszymy się, będziemy pokazywać i wykorzystywać.
To pierwsza taka gra miejska i spore zainteresowanie mieszkańców.
Jak wam idzie?
Dobrze.
A jak wam się podoba w ogóle już do tej pory?
Fajnie.
To jest taka aplikacja, że jak ominiesz jakiś punkt albo cokolwiek, to musisz się wrócić i musisz go powtórzyć. Nie jest tak, że sobie przejdziesz, a tak jak wszyscy.
A, bokiem?
Bokiem. Nie da rady bokiem. Trzeba tak jak, tak jak jest w aplikacji, tak, tak trzeba przejść, nie?
Po trasie.
Po trasie.
Bardzo fajny, bardzo ciekawy pomysł. Gra pełna emocji, pełna wrażeń, no i też ciekawych informacji, więc łączy bardzo wiele aspektów i historyczny, i integracyjny, i też zabawowy, bo było dużo śmiechu, ale też takiej fajnej rywalizacji. Kto pierwszy, kto dobrze odpowie, kto, kto dotrze. Także bardzo ciekawy pomysł. Mam nadzieję, że to była pierwsza gra, ale nie ostatnia, że z nowymi pomysłami będziemy wychodzić w kolejnych latach, by taka gra tutaj terenowa była codziennością.
Premiera gry to duże wydarzenie w mieście. Park przy bibliotece zamienił się w wielki plac zabaw z mnóstwem atrakcji. Wszystko to było możliwe dzięki kończącemu się właśnie projektowi Gamingowa Bogatynia, w ramach którego powstała między innymi gra.
Początki projektu Gamingowa Bogatynia wiążą się z ubiegłym rokiem. To wówczas w lipcu składany był projekt do Narodowego Centrum Kultury i tam udało nam się spośród trzynastu tysięcy wniosków, które były złożone, udało nam się uzyskać dofinansowanie w całej kwocie projektowej stu tysięcy. Także to były początki, natomiast cała praca nad grą, nad zabawą, nad warsztatami, nad doskonaleniem naszych kompetencji naszych, naszych partnerów, bo tutaj zaprosiliśmy do współpracy szkoły i stowarzyszenia, więc tutaj cały, cały czas pracowaliśmy nad tym od września, było bardzo intensywnie. Ostatni etap w tym roku to były warsztaty właśnie z firmą Good Books, która tutaj nas szkoliła, nas i młodzież, szkoliła w tworzeniu gry takiej mobilnej, terenowej z wykorzystaniem aplikacji Action Track i to były warsztaty od lutego do końca kwietnia.
Współpraca przebiegała nam bardzo, naprawdę bardzo dobrze. To były dzieci z trzech szkół podstawowych z naszej gminy, ze szkoły numer jeden, ze szkoły numer trzy i ze szkoły numer cztery. Także bardzo dziękujemy dyrektorom, bardzo dziękujemy nauczycielom, też opiekunom y, tych uczniów. Y, przychodzili tutaj do nas właśnie uczniowie pomagać nam y, tworzyć tą grę, bo zależało nam na tym, żeby to było coś, co zainteresuje młodzież w Bogatyni. Chcieliśmy, żeby gra by, była właśnie dla wszystkich, nie tylko dla dorosłych, nie tylko dla młodszych dzieci, ale też żeby ważną taką grupą docelową była bogatyńska młodzież.
Jak dodaje Sylwia Osińska z Bogatyńskiej Biblioteki, to dopiero początek przygody z grami miejskimi z wykorzystaniem telefonu.
Dzisiaj jest finał, natomiast końca gry nie mamy, dlatego że dzisiaj kody zostały udostępnione, natomiast one cały czas będą funkcjonowały, więc w każdej dowolnej chwili każdy mieszkaniec naszej gminy może z tego kodu skorzystać i tą ścieżkę gry, trasę gry po prostu przejść w każdym dowolnym dla siebie momencie.
Tak więc każdy, kto będzie chciał zagrać w mobilną grę miejską, przejść ciekawą trasę z przygodami i poznać bogatyński sekret, będzie mógł to zrobić. Wystarczy odwiedzić Bogatyńską Bibliotekę i zeskanować kod Q R.